Gmina w obiektywie to program, w którym przyglądamy się zmianom, jakie zaszły w ostatnich latach w gminie Krosno Odrzańskie. W dziesiątym odcinku programu podsumujemy najważniejsze działania realizowane w ostatnich latach w gminie. Nasi rozmówcy to Marek Cebula, burmistrz Krosna Odrzańskiego, Grzegorz Garczyński, zastępca burmistrza, Aleksander Kozłowski, prezes Krośnieńskiego Przedsiębiorstwa Wodociągowo-Kanalizacyjnego oraz Anna Januszkiewicz, naczelnik Wydziału Promocji i Rozwoju Gospodarczego. Zapraszamy.
Rok dwa tysiące dziesiąty to informacja po wykonaniu budżetu, że nasza gmina jest na drugim miejscu na podium w województwie lubuskim, jeśli chodzi o zadłużenie gminy. pięćdziesiąt osiem przecinek cztery taki wskaźnik wykazywała wtedy nasza gmina. Byliśmy drugim samorządem po Słubicach pod względem zadłużenia i mieliśmy rozpisany harmonogram, co wydarzy się w następnych latach, jeśli chodzi o spłatę naszego zadłużenia, jak też spłatę odsetek od tego zadłużenia. Trzeba było wygospodarować horrendalne kwoty na poziomie półtora miliona na przykład w skali roku samych odsetek do spłaty zaciągniętych wcześniej zobowiązań. Oczywiście to zobowiązania wynikały z realizacji projektów unijnych, natomiast to nie oznacza, że banki nie upomną się o swoje i nie powiedzą, cieszymy się bardzo, że zainwestowaliście środki unijne, natomiast umorzymy wam czy podarujemy to, co jesteście nam winni. Nie. Krosno Odrzańskie jako gmina też miało do wykupienia obligacje i to, na to wszystko trzeba było się przygotować, zacisnąć mocno pasa. Mieliśmy spotkania z jednostkami podległymi, z naczelnikami wydziałów również tutaj pracujących w urzędzie, pracującymi w urzędzie i musieliśmy podjąć radykalne kroki związane z ograniczeniem wydatków. Przede wszystkim racjonalizacja wydatków, czyli sprawdzenie, które umowy, na przykład stałe umowy związane czy to z usługami telekomunikacyjnymi, czy z obsługą naszych programów informatycznych, bądź z zakupem, zakupy związane z pracą, z prasą fachową, czy, czy z jakimiś innymi wydawnictwami, czy tu w tym zakresie możemy znaleźć jakieś oszczędności. Następnie zracjonalizowanie wydatków dotyczących takich bieżących opłat. Pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy, która w tym czasie się zadziała, mianowicie od dwa tysiące jedenastego roku musieliśmy się przygotować do wejścia w życie ustawy zmiany w ustawie o finansach publicznych, gdzie jest taka prosta zasada, żeby to zrozumieli wszyscy nasi widzowie. Mogę powiedzieć tylko tak. Jeśli zarabiasz kwotę X, to nie możesz wydawać X plus ileś, tylko ona zawsze musi być mniejsza. Czyli na wydatki bieżące, dochody bieżące muszą pokrywać wydatki bieżące. Jeśli dostaję pensji nie wiem, dwa tysiące złotych, to nie mogę ponosić wydatków co miesiąc na dwa i pół tysiąca, bo po prostu w którymś momencie zadłużę się tak, że nie będę w stanie regulować swoich należności. I tak się stało w samorządach. My podjęliśmy radykalne działania, żeby nie wydatkować pieniędzy, których nie mamy. Niestety jakiś czas temu jeszcze bywało, że wydawaliśmy więcej niż było na koncie. Efekt tego był taki, że w dwa tysiące dziesiątym roku Rada Miejska jeszcze poprzedniej kadencji podjęła taką decyzję, żeby spiąć budżet dwa tysiące dziesiątego roku o zaciągnięciu kredytu na poziomie dziewięciu milionów złotych. Ja objąłem stanowisko w grudniu i wtedy procedura przetargowa była na ukończeniu i do spięcia budżetu te pieniądze były niezbędne. W tej, w tych następnych latach, w latach dwa tysiące jedenastym, dwunastym, trzynastym, po pierwsze nie posiłkowaliśmy się żadnym kredytem. Nigdy budżet nie był dopinany zaciąganiem kredytów. To po pierwsze. Po drugie, regulowaliśmy oczywiście na bieżąco swoje płatności przy dużej dyscyplinie finansowej, tak jak powiedziałem, też przez jednostki realizowanej, czyli wszystkie nasze szkoły, przedszkola, naszą bibliotekę publiczną, Centrum Artystyczno-Kulturalne Zamek, Zakład Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej, Spółkę Wodociągowo-Kanalizacyjną, wszystkie jednostki zacisnęły pasa, Ośrodek Sportu i Rekreacji, O P S i wszystkie, wszyscy, którzy, że tak powiem, dysponują pieniędzmi publicznymi w gminie Krosno Odrzańskie. Efekty dzisiaj są. W ostatnim czasie udało nam się spłacić nasze zobowiązania i zejść z zadłużeniem gminy. Jeśli w tym roku zrealizujemy budżet, który przygotował mój zespół, to powinniśmy zejść z zadłużeniem do poziomu trzydzieści cztery procent mniej więcej, co pokazuje, że wyszliśmy na prostą i możemy powiedzieć, nasza sytuacja jest stabilna. Jesteśmy przygotowani do tego, by aplikować o następne środki unijne, które się pojawiają teraz w tej perspektywie dwa czternaście dwa dwadzieścia. To było dla nas też najważniejsze, żeby poziom wydatków był tak skorelowany z tym wszystkim, co się dzieje w gminie, żebyśmy nie zamknęli sobie drogi do możliwości aplikowania o następne pieniądze, czyli pozyskiwania środków unijnych i realizowania projektów. Realizujemy zresztą je w sposób ciągły. W tej chwili realizujemy największy w historii gminy Krosno Odrzańskie projekt wodociągowo-kanalizacyjny wraz z modernizacją urządzeń infrastruktury wodociągowo-kanalizacyjnej. W tej chwili po kolejnym rozszerzeniu, które udało nam się uzyskać, ten projekt już opiewa na kwotę ponad sześćdziesiąt milionów złotych. Takiego jeszcze w historii gminy Krosno Odrzańskie do tej pory nie było.
No to muszę panu i państwu dodać, że walka o, tak zwana walka o realizację tego projektu w gminie Krosno Odrzańskie trwała osiem lat. Praktycznie, praktycznie tyle okresu, taki długi okres czasu gmina potrzebowała na to, żeby się z tym projektem przebijać czy też przebić. Inni średnio w Polsce już dawno te projekty pokończyli, bądź też zapomnieli, je rozliczają. Krosno nadal, nadal walczyło. Taki stan spraw zastaliśmy w dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym roku. Również kiedy moja osoba zawitała do Krosna i zostałem szefem K P W K. Zatem naszym zadaniem głównym było jakby sfinalizowanie tego projektu, wpuszczenie go w tak zwane ścieżki realizacyjne, czyli dobicie do dofinansowania. Przypomnę również, że przez tak długi okres czasu ciągle byliśmy na trzydziestym szóstym miejscu listy rezerwowej. Ciężko było się dopchać, nie mogliśmy się z tym przebić. Udało się w końcu ten projekt tak dopracować i tak go zmotywować, że uzyskał pozytywne opinie, zarówno merytoryczne, jak i pierwszego, jak i drugiego stopnia oraz oceny formalne wcześniej. Udało się zatem podpisać umowę o dofinansowanie dokładnie ósmego marca dwa tysiące dwunastego roku, gdzie z panem burmistrzem Cebulą miałem okazję w Warszawie w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej ten tytuł inwestycyjny podpisać z przekazaniem do realizacji. Umowa generalnie opiewała na pięćdziesiąt pięć milionów brutto, z czego około dwadzieścia osiem przecinek dziewięć miliona, czyli prawie dwadzieścia dziewięć milionów dofinansowania. I obejmowała jedno zadanie, właśnie tak jak pan powiedział, ten tytuł inwestycyjny, uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej w aglomeracji Krosno Odrzańskie, etap pierwszy.
Cztery lata temu, gdy zobaczyliśmy budżet gminy Krosno Odrzańskie i kolejne lata, w których mamy spłacać zadłużenie poprzedników, sprawy inwestycji w gminie nie wyglądały tak kolorowo. Początkowo skupialiśmy się na tym, żeby wypracować środki na spłatę zobowiązań, natomiast w miarę jak udało się sukcesywnie naprawiać budżet gminy i oczywiście pozyskiwać środki zewnętrzne, okazało się, że Jednak wiele inwestycji w gminie Krosno Odrzańskie uda nam się przeprowadzić. Przypomnę, że inwestycje zostały wykonane na kwotę ponad osiemdziesięciu milionów złotych, oczywiście z zaangażowaniem środków zewnętrznych. Inwestycje te zostały wykonane w każdej dziedzinie życia gminy Krosno Odrzańskie, i w oświatę, i w turystykę, i w infrastrukturę drogową. Zacznę od oświaty, gdzie w same szkoły, w unowocześnianie oświaty zostało zainwestowane blisko pięć milionów złotych. Rozpocznę od inwestycji w nowoczesne technologie, to jest blisko pięćset laptopów, które powędrowały do naszych szkół. Kwota w wysokości dwóch milionów złotych została w całości pozyskana ze środków zewnętrznych, bez złotówki wsadzonej z budżetu gminy Krosno Odrzańskie. Do szkół trafiły laptopy, każda szkoła, nawet ta najmniejsza, otrzymała pakiet komputerów, na których dzisiaj mogą pracować nasze dzieci. Oprócz tych technologii, o których już wspomniałem, również inwestowaliśmy w poprawienie samej bazy oświatowej. Odbywały się remonty, odbywały się remonty obiektów sportowych, na przykład hala sportowa przy szkole podstawowej numer dwa, czy boisko wielofunkcyjne przy gimnazjum, jak również zakupione zostały szafki dla uczniów w gimnazjum i w szkole podstawowej numer dwa. Kolejna dziedzina życia gminy Krosno Odrzańskie, w którą zostały zainwestowane pieniądze, to sport i turystyka. Statek Zefir, który pływa po Odrze i dla którego portem macierzystym jest Krosno Odrzańskie, to pieniądze w ramach projektu kilku gmin nadodrzańskich. Kolejne atrakcje, czy kolejna baza turystyczna to squash i kręgielnia, którą przez ostatnie lata odwiedziło już kilka tysięcy krośnian. Została również poprawiona baza przy Ośrodku Sportu i Rekreacji, gdzie oprócz boisk wielofunkcyjnych, o których już mówiłem, również została wybudowana bieżnia i rzutnia. I teraz przejdę do inwestycji infrastrukturalnych. Przede wszystkim kanalizacja prawobrzeżnej części gminy. Miejscowości, które jeszcze kanalizacji nie miały: Osiecznica, Radnica, Radnica Szklarka, Łochowice, Morsko, Gostchorze. To miejscowości, w których już na dzień dzisiejszy jest infrastruktura kanalizacyjna. Lewobrzeżna część gminy i wodociąg obiegowy.
Miejscowości, w których dotychczas w dwudziestym pierwszym wieku nie było wody bieżącej. Od tego roku i od następnego roku już mieszkańcy będą mieli wodę w kranach. Jest to między innymi Brzus-, Brzuska i Nowy Raduszec. Budowa wieży ciśnień, modernizacja oczyszczalni i hydroforni. To są inwestycje, które już się rozpoczynają i które w swój finisz będą miały w roku dwa tysiące piętnastym. Oprócz infrastruktury wodno-kanalizacyjnej również zostały poczynione inwestycje w drogi, parkingi i chodniki, jak chociażby osiedle Mickiewicza, gdzie została zrobiona drogi, miejsca, drogi i miejsca parkingowe, etap pierwszy tej inwestycji. Osiedle Chrobry dwa, również etap pierwszy, gdzie zostały wykonane trzy drogi i wyłożony nowy asfalt. Również remonty dróg na osiedlu Kopernika. Również fragment drogi w Łochowicach i poprawki dróg po inwestycjach kanalizacyjnych w Osiecznicy, w Gostchorzu i w Radnicy. Mówiłem o parkingach. Parkingi na ulicy Kościuszki, gdzie znalazły się miejsca na kolejne samochody, jak również parkingi już przy wspomnianej ulicy Mickiewicza. Kolejna inwestycja to inwestycja w targowisko miejskie, blisko dwa miliony złotych, gdzie właśnie finalizowany jest etap pierwszy inwestycji. czterdzieści siedem nowych boksów handlowych zadaszonych, z oświetleniem, z nową nawierzchnią, z boksami zamykanymi na aluminiowe rolety, z nowoczesnym oświetleniem. To jest inwestycja w centrum miasta. Kolejna to tak zwany mini deptak, tak przynajmniej jest nazywany przez mieszkańców na ulicy Prądzyńskiego, gdzie oprócz wymiany nawierzchni również zainwestowaliśmy w nowoczesne, energooszczędne oświetlenie wraz z oświetleniem dekoracyjnym w gruncie. Aktualnie odbywa się druga edycja budżetu obywatelskiego. Mieszkańcy mogą zgłaszać projekty do nowego budżetu. Tak jak w zeszłym roku, wzorem zeszłego roku mamy do, mm, przeznaczone do zainwestowania ponad trzysta tysięcy złotych i to mieszkańcy mogą zdecydować, na jakie inwestycje te pieniądze zostaną przeznaczone. Tak jak w zeszłym roku dofinansowanych będzie pięć inwestycji, które zdobędą największą ilość głosów mieszkańców. Przypomnę, że w zeszłym roku, w zeszłej edycji Inwestycje, które zostały wybrane przez mieszkańców, zostały już zakończone lub będą zakończone w tym roku. To są inwestycje oświetleniowe, inwestycje w chodniki czy inwestycja w ocieplenie świetlicy w Osiecznicy. Przypomnę również, że zostało wówczas zgłoszonych ponad sto czterdzieści mniejszych czy większych inwestycji, na które można było oddawać głosy. Jak najbardziej inwestycje potrzebne. Analizowaliśmy potrzeby, które zgłaszali mieszkańcy i miejmy nadzieję, że w tym roku nauczeni już, doświadczeni mieszkańcy jeszcze bardziej się zmobilizują, jeszcze więcej energii włożą w zbieranie głosów pod projektami, które zgłaszają i uda się w roku następnym zrealizować kolejne projekty zgłoszone przez mieszkańców.
Z perspektywy tych czterech lat mogę powiedzieć o trzech takich najważniejszych z mojego punktu widzenia działań, ale też myślę takich działań, które przyniosą największe efekty. Przede wszystkim po raz pierwszy udało nam się pozyskać środki unijne na działania promocyjne. Jest to promocja gospodarcza. Przypomnę, że jesteśmy w trakcie realizacji dwumilionowego projektu z Unii Europejskiej wspólnie z Gubinem, Kargową i Skwierzyną. Krosno Odrzańskie podjęło się działań związanych z pozyskaniem inwestora, działań na niespotykaną dotąd skalę, ponieważ no, za nami przetarg na, na, na duże materiały promocyjne. Wkrótce premierę będzie miał film o naszej gminie. Spływają już pomału pierwsze materiały, foldery, mapy, za moment premiera aplikacji internetowej, strony internetowej, to wszystko w czterech wersjach językowych. I za moment też wspólnie z naszymi przedsiębiorcami wyruszamy w świat, na rynek włoski, niemiecki i francuski. Jedziemy zawalczyć o inwestora, będziemy organizować misje, spotkania w formule business to business, czyli takich bezpośrednich rozmów, więc to cieszy i to cieszy, ponieważ nie bylibyśmy w stanie podjąć tych działań z pieniędzy gminnych, a przez to, że udało nam się wspólnie napisać ten projekt i pozyskać dofinansowanie z Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego, możemy faktycznie rozwinąć te promocyjne skrzydła. I nie ukrywam, że ten projekt, czy te, te, to przedsięwzięcie jest największym sukcesem ostatnich kilku lat. Pozwala też nam rozwinąć tą swoją działalność i pomysłowość promocyjną, tym bardziej, że płaci za to Unia, tak więc <laughs> tutaj można naprawdę rozwinąć wyobraźnię. Co do drugiego takiego bardzo dużego przedsięwzięcia, no, nowe logo, nowa marka gminy Krosno Odrzańskie. Mówiliśmy już na antenie Krośnieńskich Wydarzeń, że ta nowa marka i ten nowy logotyp to taki element budowania przewagi konkurencyjnej i tej przewagi wizerunkowej, bo nie ukrywajmy, musimy się wyróżnić na tle innych samorządów.
Mówiliśmy już też o tym, że tak jak logotypy dużych firm niosą za sobą pewną wartość, tak my podjęliśmy działania, aby nowy logotyp Krosna Odrzańskiego niósł za sobą takie przesłanie, że oto mamy do czynienia z gminą otwartą, przyjazną, nowoczesną, do której warto przyjechać, warto tu zainwestować i warto tutaj odnieść sukces, a są ku temu pełne przesłanki. I trzecie takie działanie, myślę, które z perspektywy tych, tych kilku miesięcy, ale też paru lat można uznać za nasz sukces promocyjny, to nowa formuła Święta Miasta. Przypomnę, że w tym roku bawiliśmy się wspólnie na Rybobraniu, na imprezie, która odbiła się szerokim echem w całym województwie lubuskim i jestem przekonana, że jak dopracujemy ją, bo, bo wciąż czynimy starania, żeby ją uatrakcyjnić, stanie się jedną z bardziej rozpoznawalnych imprez w, regi- w regionie, sprowadzając tym samym do Krosna rzeszę turystów, ale też całą rzeszę gwiazd, bo proszę zobaczyć, że na Rybobraniu było ich całkiem sporo.
Program Gmina w obiektywie w każdy piątek po głównym wydaniu serwisu informacyjnego oraz na stronie krosno dwadzieścia cztery kropka t v.